Reprezentacja Polski w piłce nożnej mężczyzn. Twór niezrozumiały, byt wymykający się jakiejkolwiek logice. I tak dalej, i tak dalej. Orły Probierza zremisowały u siebie 3-3 z Chorwacją. Mecz zaczęliśmy bardzo intensywnie, bardzo dobrze. Zaczęliśmy go też od prowadzenia po prostu, od bramki Piotra Zielińskiego, któremu zmiana numeru na plecach jakiś czas temu ewidentnie przestawiła coś w głowie, jak już to jakiś czas temu było mówione. A potem przyszły błędy w defensywie, przyszły trzy bramki Chorwatów zdobyte w bardzo krótkim czasie. Jeżeli chodzi o gola Borny Sosy, no to ciężko tam było jakoś mocniej się bronić, chociaż z drugiej strony ten absolutny brak jakiejkolwiek asekuracji do skoku do piłkarza Ajaxu, wypożyczonego, ale piłkarza Ajaxu, no okej, można było tam chyba trochę szybciej właśnie do niego doskoczyć, no ale kolejne dwie bramki to już naprawdę popis w najgorszym tego słowa znaczeniu naszej defensywy. Naprawdę bardzo chciałbym pochwalić za ten mecz Dawidowicza i jeżeli zastanawiacie się, czy wszystko ze mną w porządku, czy to słońce może za bardzo mi nie grzeje, nie, nic z tych rzeczy. Uważam, że bardzo po koleżeńsku zachował się nasz obrońca, no bo nie wierzę w to, że jego występ był spowodowany czymkolwiek innym niż to, że uznał, że to, że Bednarek regularnie zbierający cięgi od dziennikarzy, od kibiców i od wszystkich, no że przykro się zrobiło Dawidowiczowi Bednarka i uznał, że okej, w meczu z Chorwatami, w meczu ważnym dla nas, w meczu, gdzie gramy u siebie i gdzie liczymy na jakiś nie najgorszy wynik, okej, ja wezmę na siebie to brzemię bycia, delikatnie mówiąc, najgorszym piłkarzem reprezentacji Polski w tym spotkaniu. Jak pomyślał, tak zrobił. Jeżeli oglądaliście nawet skróty tego spotkania, no to nie ma chyba o czym dyskutować. Fatalny występ zupełnie i wydaje mi się, że w momencie, w którym nastąpiła zmiana na tej pozycji, wyglądało to mniej źle. No bo jeżeli ktoś naprawdę wykorzystał swoją szansę w trakcie tego zgrupowania, to myślę, że Piątkowski jest jednym z tych piłkarzy. Wyglądał dużo lepiej na pewno od Dawidowicza. Nie jest to duże osiągnięcie, ale jednak ta różnica była na tyle wyraźna, że oczywiście nie posądzam Probierza, że jeden mecz zupełnie zmieni jego postrzeganie w tym temacie, ale na pewno jest to jakiś punkt wyjścia do dalszych rozważań na temat tego, kto powinien występować w naszej wyjściowej jedenastce. W tym momencie wtrąciłbym też tak przy okazji, bo wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby to troszeczkę wybrzmiało, że próbuję się wbić w skórę kibica reprezentacji Chorwacji. Ja jestem entuzjastą tej kadry, ale mówię o Chorwatach po prostu. Masz kadrę, która w ostatnich latach naprawdę regularnie dostarczała top, top, top futbol, zwłaszcza na Mistrzostwach Świata.
I patrzysz na to ostatnie Euro, patrzysz na ten mecz i ten chlew organizacyjny. Jasne, trochę tam piłkarzy pokończyło kariery reprezentacyjne, ale to też musi być mega frustrujące doświadczenie aktualnie, tu i teraz, patrzeć na reprezentację Chorwacji, będąc jej rdzennym, że tak powiem, kibicem. I oczywiście są tutaj jakościowi zawodnicy, Gvardiol naprawdę na pełnej wchodzi do tej reprezentacji. Jeden i drugi Sucic też naprawdę świetnie się patrzy na tych gości, no i w sumie to fajnie byłoby ich zobaczyć kiedyś razem w jednym klubie. Nie wiem, może Sociedad będzie w stanie młodszego z braci do siebie ściągnąć. Wydaje mi się, że byłby to dla nich naprawdę sensowny transfer. Całościowo jednak wygląda to naprawdę, no ten kontrast pomiędzy tym, co jest tu i teraz, a tym, co było jeszcze nie tak dawno temu, jest dosyć dla Chorwatów, zakładam, że bolesny. Także nie tylko my mamy swoje frustracje, nie tylko my mamy swoje powody do narzekań. Biało-czerwona szachownica też jest tą ceratą, która ma swoje <laughs> problemy. Na pewno jednak cieszy mnie to, że ta reprezentacja pokazała charakter, że no zresztą znowu widzieliście. Pozbierali się piłkarze naszej reprezentacji, byli w stanie doprowadzić do remisu. Było też widać, że są tutaj piłkarze, którzy bardzo mocno się na tle całej reszty wyróżniają. Kolejny raz absolutnie kluczowy był dla nas Nikola Zalewski i jeżeli jest jedna rzecz, o jaką się martwię w kontekście przyszłości reprezentacji Polski, a uwierzcie mi, w sumie to nie jest jedna rzecz, bo jest ich całe mnóstwo, ale taka najważniejsza to jest to, że obawiam się, że w którymś momencie Nikola Zalewski może stracić motywację do tego, żeby dawać z siebie wszystko w naszej kadrze. No bo z oczywistych względów zakładam, że on niekoniecznie musi być aż tak przywiązany do tej koszulki. Natomiast odkładając gdzieś problemy, których jeszcze nie ma i może nigdy nie będzie, no znakomity jest to piłkarz, świetnie się na niego patrzy. Podobnie Urbański, co do którego nie mam takich obaw, cudownie się patrzy na tego gościa i mam nadzieję, że będzie utrzymywał tempo swojego rozwoju w naszej reprezentacji, bo jest to naprawdę fantastyczny, pełen takiej niebanalnej kreatywności z przodu zawodnik, technicznie, bez zarzutu, no cudownie się na to patrzy. Z drugiej natomiast strony, no cały czas coś się zmienia. Jeżeli ktoś rośnie, jeżeli ktoś wygląda dobrze, no to <laughs> nie ma zbyt fajnie, musi też ktoś iść w dół i nie wiem, jeżeli oglądacie mnie trochę dłużej albo jakoś tak w miarę regularnie i jakieś moje wypociny na temat tego, co gra nasza kadra, oglądacie, no to ja dosyć regularnie przyznaję się, czy wyrażam swoją dużą sympatię do tego, jakim piłkarzem jest Karol Świderski. No Karol Świderski od pewnego czasu bardzo intensywnie pracuje na to, żeby moją sympatię, taką, nie mówię, że ludzką sympatię, tylko piłkarską, nie?
żeby stracić tę sympatię. Bo kolejny raz wyglądał po prostu słabo, bo kolejny raz wielokrotnie w bardzo głupi, słaby sposób tracił piłkę albo psuł po prostu akcję. No i martwi mnie to, bo kurczę, to był taki piłkarz z potencjałem na to, żeby na lata naprawdę, nawet jeżeli to nie jest jakiś młodzik, był moim jakimś tam faworytem, a ostatnio wygląda to słabo i to nie chodzi mi tylko o ten rok, tylko to trochę dłużej już się utrzymuje w moim odczuciu. No mam nadzieję, że Świderski się dźwignie, fajnie, że nadal dawane są mu szanse, bo wydaje mi się, że to jest taki piłkarz, którego bardzo potrzebujemy i którego dobrze jest nie skreślać. No ale nie da się ukryć, że tu i teraz trochę to martwi. Martwi też trochę to, że po tym jak Livaković dostał oczywistą i bezdyskusyjną w moim odczuciu czerwoną kartkę, nawet jeżeli bramkarz Chorwatów mógł się czuć sfrustrowany i ja tam nie widziałem złego zamiaru z jego strony, ale to było na tyle nierozważne wejście, że w ogóle nie ma o czym dyskutować, oczywista czerwona kartka. W każdym razie, czy my coś sensownego wykreowaliśmy, grając z przewagą jednego piłkarza?
Myślę, że nie.
Jest to pytanie retoryczne oczywiście, niczego nie wykreowaliśmy. Chorwaci, no to jest normalne, że jak ktoś gra w dziesiątkę i nie przegrywa, to się cofa i ma mniej pomysłu na to, czy ochoty na to, żeby kontrować, atakować. Efekt jest taki, że ta defensywa jest na tyle zagęszczona, że trudno jest się przez to przebić. Szkoda jednak, że więcej tutaj nie pokazaliśmy. I też jest trochę dyskusji na temat obsady naszej bramki, bo Bułka w tym meczu puścił 3 bramki, ale z kolei w drugiej połowie kilka razy sprawiał, że cały czas byliśmy w tym spotkaniu, sprawiał, że no, Chorwaci po prostu nie strzelili czwartej bramki, mówiąc wprost, i na pewno był to dobry występ, w końcu dobry występ, bo ja Bułkę bardzo cenię, ale regularnie poniżej oczekiwań w moich oczach się prezentował do tej pory w koszulce reprezentacji, a tutaj w końcu to wyglądało naprawdę spoko. Tylko teraz z drugiej strony pozostaje pytanie, czy bramki, które wpuścił w pierwszej połowie, czy tam zrobił wszystko, co mógł? Jasne, strzał Sosy, nie dyskutujemy, to w ogóle nie ma dyskusji, nawet nie wypadało tego bronić, bo to zbyt ładny strzał, żeby pozbawiać piłkarza takiego wspaniałego trafienia. Ale już te dwa kolejne gole, nie twierdzę, że tam jakoś zawalił czy coś takiego, ale gdzieś tam z tyłu głowy, w potylicy coś mnie tam swędzi, że no nie wiem, Skorupski prawdopodobnie jedno z tych uderzeń by wyjął. No ale gdyba nie, na pewno pozytywne jest, że w końcu Bułka w moim odczuciu gdzieś tam się po tej przerwie właśnie w tym spotkaniu odblokował. Na pewno trudne zadanie się wylosowało Probierzowi, jeżeli chodzi o obsadę naszej bramki, ale okej, jestem przekonany, że jakoś z tego wybrniemy. Zresztą bramkarze nigdy nie byli problemem tej reprezentacji, tej, tamtej i w ogóle jakiejkolwiek. Od kiedy pamiętam bramkarzy, to akurat mamy naprawdę dobrych. No i tak to wyglądało. Chlew w obronie, całkiem sporo jakości z przodu, momentami sensowny bramkarz, brak organizacji w drugiej linii, ale też potrafienie poradzić sobie z drugą linią Chorwatów, Charakter, ale też momenty zwątpienia. No taki bigos ta reprezentacja Polski. Wszystko i nic tam można znaleźć. Nie wiem, w jakim kierunku to dalej idzie. Naprawdę, patrząc na kolejne spotkania po Euro tej kadry, trudno jest mi określić, czy to idzie w jakimś stopniu w dobrą stronę, czy w złą stronę, czy w żadną stronę nie idzie. Niezdefiniowanym bytem jest reprezentacja Polski, wymykającym się jakiejkolwiek logice, jak wspomniałem. Wiecie co? Generalnie to ja chyba po tym meczu z Chorwatami mam chociaż poczucie, że warto te kadry odpalać, bo zawsze coś się ciekawego wydarzy tak naprawdę. Albo zaskoczeni zostaniemy pozytywnie jakością gry, albo będzie można sobie uskuteczniać tak lubiany przez nas wszystkich przecież hate watch tak zwany. No ta kadra zawsze to będzie miała, ma. No i chyba tyle. Trzymam kciuki, że za Szkotami tylko te dobre fragmenty naszej kadry się wylosują.